Dzień dobry, dzień dobry, witam, to znowu Dekker. 20 maja, 5 po 12. 15 dzień mojego challenge'u. Delikatne wkurzenie osiąga zenit, gdyż dzisiaj pozdrowienie dla Filipa na matchmakerze, który razem graliśmy. Filip dropnął kosę na waję, stal damasceńską. Gratulacje, Filip, moja kolej przyjdzie później, spokojnie. Dzisiaj na tapet bierzemy mit odnośnie tego, że musimy puścić piosenkę The Verkkars Easy for Ends. I podobno ta piosenka ma nam dać kosę. Mam dzisiaj skrzynię Falcjonu, więc mam nadzieję, że Falchion Knife poleci jakiś fajny. Dzięki tej muzyczce. Załączam muzykę.
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
Dobrze. Ja się nie będę odzywał.
Miners Peitseri haastaa legendaarisi.
Gaben, proszę.
Liigas Rosberg, suomalaisrättii, maailmanluokan kaksi lasi maitoja, yksi lasi piimää.
Nie zawiedź mnie tym razem.
Ensin kylvää ja ensin siirtää. Natu paljusta kansi avataan, pojat on tulos, torilla tavataan.
Matko jedyna.
For ends, ends, ends,
S to the duper Benz. Why no, why no, why no, znowu why no? Hej!
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko taktiikka Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa, hiustyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa, haastiksis miki puudottaa. Airia City pojas kentil, mut ei kans saitli peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä.
Całe złote 30. Dziękuję, Gaben, za łajno po raz kolejny.
Ends, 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 dance, putted.
I w tych radosnym nastroju, przy radosnej muzyce żegnam się z wami do jutra, a w sobotę opening 10 skrzyneczek na Discordzie. Link podam w kolejnym filmiku. Zapraszam, cześć!